Przyjemnie jest mieć własne zwierzę, lecz dziadziuś też jest dobrą rzeczą. Bardzo przyjemnie jest mieć takie zupełnie swoje własne zwierzę. Ja też chciałabym mieć psa, ale nie mam. Mamy bardzo wiele zwierząt tutaj w Bullerbyn. Konie, krowy i cielęta, i prosiaczki, i owce. A mama ma moc kur. To się nazywa kurza ferma w Bullerbyn. A mama wysyła jajka w różne strony ludziom, którzy chcą mieć kurczęta. Jeden z naszych koni nazywa się Ajax i trochę jest mój własny, chociaż nie zupełnie tak samo jak swi pies Ollego. Mam za to zupełnie własne króliki. Mieszkają w klatce, którą zrobił tatuś i co dzień muszę im dawać trawę i mlecze. Na zimę przenoszę klatkę do obory. Mają one, to znaczy króliki, bardzo dużo dzieci i sprzedałam ich moc Ollemu i Bossemu. Bosse też miał jakiś czas króliki, ale potem mu się to znudziło, bo jemu wszystko zawsze się znudzi, oprócz ptasich jaj. W naszym ogrodzie stoi stare drzewo, które nazywamy sowim drzewem, ponieważ mieszkają tam sowy. Pewnego razu Bosse wlazł na drzewo i zabrał sowom jedno jajko. W gnieździe były 4 jajka, także sowom w każdym razie zostały 3. Bosse wydmuchał jajko i schował je do biurka razem z innymi ptasimi jajami. Potem jednak przyszło mu do głowy, żeby pożartować trochę z sowią mamą, więc wdrapał się znów na drzewo i podłożył do gniazda kurze jajko. To doprawdy bardzo śmieszne, że sowia mama nie spostrzegła różnicy. Nic nie zauważyła, wysiadywała dalej jajka i pewnego pięknego dnia w gnieździe były 3 małe sówki i jedno kurczątko. Jakże sowia mama musiała się dziwić, gdy spostrzegła, że jedno z jej dzieci wygląda jak mała, żółta piłeczka. Bosse przeląkł się, że sowiej mamie nie będzie się podobał kurczak i zabrał go stamtąd. Zresztą to jest moje kurczątko, powiedział. Przywiązał czerwoną tasiemkę do nogi kurczaka, żeby go móc poznać, i puścił go pomiędzy kurczęta mamy. Nazwał go Albertem, lecz gdy Albert trochę podrósł, okazało się, że to nie jest kogucik, tylko kurka. Wtedy Bosse zmienił mu imię na Albertyna. Teraz Albertyna jest dużą kurą, a ilekroć Bosse je jajko, zawsze mówi: to jajko z pewnością zniosła dla mnie Albertyna. Albertyna, gdy fruwa, bije więcej skrzydłami niż inne kury. To dlatego, że urodziła się w sowim gnieździe, mówi Bosse. Pewnego razu Lasse postanowił, że on też musi mieć własne zwierzęta.
Zastawił w chlewie 3 pułapki na szczury. Złapało się 16 dużych szczurów polnych, które Lasse zamknął w beczce. Potem wymalował wielki szyld i umieścił go na beczce. Na szyldzie napisane było: Szczurza ferma w Bullerbyn. W nocy jednak szczury pouciekały i nic nie wyszło z tej szczurzej fermy. Na co ci zresztą szczurza ferma? Zapytała Britta. Przecież szczury nie znoszą jajek. W każdym razie byłoby przyjemnie mieć szczurzą fermę. Czy tego nie rozumiesz? Powiedział Lasse, który był zupełnie zły, że ferma się rozbiegła. Britta i Anna nie mają psa ani królików, ani też innych własnych zwierząt, lecz mają dziadziusia. Jest to najlepszy dziadziuś, jaki jest na całym świecie. Jestem tego pewna. My, wszystkie dzieci z Bullerbyn, nazywamy go dziadziusiem, chociaż nie jest dziadziusiem nas wszystkich, tylko Britty i Anny. Mieszka w pokoju na piętrze w zagrodzie północnej. Jest to tak miły pokój i tak miły dziadziuś, że my, wszystkie dzieci, chodzimy tam, gdy nie mamy nic innego do roboty. Dziadziuś siedzi w fotelu na biegunach i ma długą, białą brodę, zupełnie jak krasnoludek. Ma tak słaby wzrok, że prawie nic nie widzi. Nie może czytać ani książek, ani gazet. Ale to nie ma znaczenia, bo i tak wie wszystko, co jest napisane w książkach. Opowiada nam też często przypowieści biblijne i o tym, jak to było dawniej na świecie, gdy dziadziuś był małym chłopcem. Britta, Anna i ja czytamy mu gazetę, kto umarł i kto skończył 15 lat, i różne nieszczęśliwe wypadki, i ogłoszenia, i wszystko. Jeśli w gazecie jest napisane, że gdzieś uderzył piorun, to dziadziuś umie opowiedzieć najmniej 20 różnych wypadków, gdzie i kiedy piorun uderzył dawniej. A jeśli jest napisane, że byk zakłuł kogoś rogami, to dziadziuś opowiada nam o wszystkich ludziach, których znał i których zły byk wziął na rogi. W ten sposób trwa to dość długo, zanim przeczytamy gazetę. Czasami czytają chłopcy, chociaż dziadziuś bardziej lubi, gdy Britta lub Anna albo ja mu czytamy. Chłopcy opuszczają całą masę ogłoszeń i innych rzeczy. Dziadziuś ma w szafie skrzynkę z narzędziami, które chłopcy mogą od niego pożyczać, a on pomaga im strugać łódki i różne inne rzeczy, chociaż nie widzi. Gdy zaś chłopcy chcą odlewać żołnierzy ołowianych, idą zawsze do dziadziusia i topią ołów w jego piecu.
W szafie dziadziusia jest zawsze skrzynka z jabłkami. No, nie zawsze oczywiście, ale gdy jest taka pora roku, że są jabłka. Gdy przychodzimy, dostajemy od niego po jabłku. Kupujemy mu ślazowe cukierki w Wielkiej Wsi, a dziadziuś trzyma je w szafce narożnej. I potem, oprócz jabłek, dostajemy od dziadziusia ślazowe cukierki. W swoim oknie dziadziuś ma pelargonię, które bardzo pielęgnuje, mimo że jest prawie niewidomy. Często długo z nim rozmawiamy. Na ścianach w pokoju dziadziusia wiszą piękne obrazy. Szczególnie dwa z nich podobają mi się bardzo. Jeden przedstawia Jonasza w brzuchu wieloryba, a drugi węża, który uciekł z menażerii i dusi jakiegoś człowieka. Nie jest to może piękne, ale straszne i wstrząsające. Jeśli jest ładna pogoda, to dziadziuś wychodzi na spacer. Ma laskę, którą maca drogę. Latem siaduje najczęściej pod wiązem, który rośnie pośrodku trawnika przed zagrodą północną. Siedzi i wygrzewa się na słońcu i od czasu do czasu powtarza: ho, ho, tak, tak. Pytaliśmy się go, dlaczego mówi ho, ho, tak, tak. A dziadziuś powiedział, że mówi tak, gdy myśli o tym, jak był młody. To musiało być chyba bardzo, bardzo dawno temu. Ach, że też ktoś ma takiego dobrego dziadziusia. Wolałabym mieć dziadziusia niż psa.